Ja kocham wszystkie sporty, w związku z tym te rowerowe też. I odkąd mieszkam w centrum Warszawy, jest oczywiście odpowiednia pogoda, no to rower jest głównym dla mnie środkiem transportu.
Wygodnie się tak przemieszcza rowerem po Warszawie?
Wiesz co? Na pewno najszybciej i na pewno najskuteczniej, bo biorąc pod uwagę warszawskie korki, to jest szybki sposób przemieszczania się. Na pewno sympatyczniejszy niż w komunikacji miejskiej, kiedy jest tłum, tłok i ciężko się nawet do takiego autobusu czy tramwaju wcisnąć. Oczywiście trzeba się trochę liczyć z tym, że może spaść deszcz i wtedy robi się bardziej spektakularna ta podróż, ale ja jestem jak najbardziej na tak i wszystkich zachęcam i wszystkim polecam.
Nie wyobrażam sobie jechać kilkaset kilometrów do pracy rowerem, wtedy jeżdżę samochodem. Natomiast wtedy, kiedy nie muszę jeździć samochodem, wtedy rzeczywiście chodzę albo jeżdżę rowerem. Na rowerze spędziłam bardzo dużo czasu. Był taki moment w moim życiu, kiedy aktywnie uprawiałam triatlon, więc naprawdę tysiące kilometrów przejeździłam na rowerze i dalej lubię jeździć rowerem. Nie ukrywam, że ten powrót do pasji, do miłości rowerowej był za sprawą Czesia Langa, <laughs> który zaproponował mi start w jednym z turniejów, które organizował. Najpierw to były MTB zawody, później szosa i tak się w to koło wkręciłam, że później przeszłam na triatlon. Więc rower jak najbardziej nie jest konkurencją dla samochodu, ale jest na pewno fantastyczną alternatywą takiego codziennego życia.
Przyjechałem na rowerze, wydaje mi się, że sport, aktywność fizyczna, rower świetnie się wpisuje w ideę ochrony środowiska, recyklingu. Pomijam to, że rower nie emituje żadnych spalin, ani nie zostawia śladu węglowego, ale też my jesteśmy częścią środowiska, czyli dbając o siebie, o swoją kondycję i zdrowie, dbamy niejako o środowisko, prawda? Także to gdzieś tam jest dla mnie bardzo spójne. Aktywność fizyczna, sport i recykling. Ja jeżdżę dość regularnie, jeżdżę mniej więcej 4 razy w tygodniu na rowerze, także właściwie to jest dla mnie codzienność. Bardzo to lubię, to jest forma ruchu, aktywności fizycznej, która oprócz tego, że powoduje fajne samopoczucie, to daje też bezkarność kulinarną, bo świetnie się na nim spala. W związku z tym można sobie na więcej pozwolić, a ja kocham jeść dobre rzeczy. Także tak, tego roweru jest dużo, to gdzieś tutaj na Mazowszu co prawda nie ma gór, więc jesteśmy trochę kolarzami nizinnymi, później umieramy, kiedy jedziemy w góry i zaczynają się podjazdy. Ale są tu przepiękne tereny i trasy rowerowe. Zapraszam na Mazowsze na rower.